Redaktor Danieluk i niesamowita Ewa Radanowicz.
Redaktor Łasiński.
Drodzy Państwo, z nami w Radiu Belfer, nasza gościni.
Nasza gościni.
Ready.
3, 2, 1, start. No to co, nagrywamy?
Okej, o edukacji.
Na poważnie?
Nie no co ty, po naszemu.
Dawid Łasiński?
Maciej Danieluk.
Radio?
Belfer.
Tak.
Gość, gościni.
Cześć, cześć. Może być tak i tak.
Dobra, super, bardzo dobrze.
Uwielbiam, dokładnie to.
Ja powiem tylko jedną rzecz teraz, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Zawsze to chciałem Ewie powiedzieć. Dawno, dawno temu, uwielbiam to, dzisiaj też tak będę mówił, na inspiracjach chyba, chociaż nie do końca jestem przekonany, że to była ta konferencja, zobaczyłem, że wchodzi taka pani w okularach, nie zmieniłaś się od tego czasu naprawdę. Wchodzą za tobą dwójka ludzi, to nie wiem, kto to był, ale gdzieś od ciebie ze szkoły. I nagle dla mnie, początkującego nauczyciela, objawia się jakaś taka szkoła. Tam się dużo dzieje, w ogóle jakieś niesamowite rzeczy w jakimś Radowie małym. Gdzie to w ogóle jest? Co się dzieje? I ja nagle mówię, wow, to są nauczyciele?
Tak.
Tak to było.
Ale ważna rzecz jest taka, że Ewa nie bez powodu ma na koszulce w szkole wcale nie chodzi o szkołę.
Tak, poprosimy.
I właśnie, Ewo, jesteś ekspertką od tego, autorką książki, ekspertką od tego, żeby nam powiedzieć, o co w tej szkole chodzi.
O.
I wiem, że jeździsz po całej Polsce, opowiadasz.
Wytłumacz nam Belfrom.
Ja osobiście uważam, że jesteś w tym wiarygodna, bo pokazałaś, że to się da robić na różnych poziomach, od dyrektorki po zarządzanie pewną oświatą, a dzisiaj doradzasz w różnych miejscach w Polsce, jak budować strategię rozwoju edukacji w danych miejscach.
Tak.
Kurde, opowiedz tym ludziom, o co chodzi w szkole, żeby się zainspirowali.
Znaczy wiecie, to się nie da powiedzieć w jednym, w dwóch zdaniach, wiadomo, prawda? Ale jakby mówiąc zupełnie na skróty, no to odpowiedź jest tak prosta, że aż boli. Chodzi po prostu o ludzi, tak? Jakbyśmy pomyśleli o szkole, to w takiej codziennej praktyce z reguły nadajemy jej bardzo dużą rolę i rangę poprzez nasze zachowania, poprzez to, czym się zajmujemy, co nam zabiera najwięcej czasu. A kiedy pomyślimy o tym, dla kogo to robimy, to nagle okazuje się, że już dla tych, dla kogo to robimy, nie ma czasu totalnie, no bo nie ma czasu, żeby porozmawiać, żeby zapytać, czego chcą, czego potrzebują i tak dalej. Czyli taka krótka odpowiedź to jest, chodzi o spotykających się tam ludzi głównie, tak? Tak, żeby oni tam mieli dobrą przestrzeń do działania, do życia. Ja też dodam, no chodzi o godność, ale też chodzi o rozwój. Szkoła to jest takie miejsce, które jest niezastąpione dla ludzi tam spotykających się. Tam się tworzą sytuacje, w których możemy poczuć się swobodnie, powinniśmy poczuć się swobodnie. Tworzą się takie sytuacje, gdzie nawiązujemy relacje, spotykamy ludzi, rozmawiamy, ale co najważniejsze, to jest takie miejsce, w którym doświadczamy, to jest takie pole, miejsce do eksperymentu społecznego, mojego własnego i mogę doświadczać różnych sytuacji i Być w refleksji, czy takie życie mi pasuje, czy takie życie mi pasuje, czy może coś zmienię w swoim zachowaniu. Mogę się o sobie dowiedzieć bardzo dużo. I tak bym mogła o tej szkole rozmawiać w kontekście właśnie bardzo, bardzo społecznym, ludzkim. I choć to się wydaje bardzo takie proste i oczywiste, no to to jest najtrudniejsze do zrobienia. Wchodzę do szkoły, powiedziałeś, że jeżdżę po Polsce i wchodzę do szkoły, do przedszkoli również. I kiedy szukam tam człowieka, ludzia, no to oczywiście na poziomie deklaratywnym on jest wszędzie. Jest w statucie, jest w różnych procedurach, jest w różnych regulaminach, jest też na naszych ustach, mówiąc o tym, co my takiego dobrego dla tych dzieci robimy i w ogóle jak to jest świetnie wszystko zorganizowane.
Dobra, Ewa, rozumiem, że nie mówisz tylko o nauczycielach, ale mówisz o wszystkich ludziach, którzy są w szkole, tak?
Ja też zahaczę również i o rodziców, i o nauczycieli, o wszystkich dorosłych, którzy są w życiu dziecka.
Na różnych poziomach, tak? O tych wszystkich, którzy się pojawiają. O,
No okej.
Po prostu, tak?
Którzy spotykają się w tej szkole.
Którzy spotykają się w szkole, ale szkoła też jest przenośnią, wiecie, dzisiaj uczymy się wszędzie, prawda? Więc tak naprawdę żyjąc w środowisku, w którym ja żyję, czy też jak jadę w miejsca, w których spotykam się z różnymi osobami, które są zainteresowane edukacją, no to są wszystko sytuacje, w których mogę wpływać na szkołę, na to, jak tam jest, ostatecznie poprzez swoją postawę, poprzez to, co też powiedziałeś, że jestem dla ciebie wiarygodna. Dlatego, że ja po prostu naprawdę czuję, to nawet nie chodzi o to, że ja to robię, ja czuję, że to jest nam wszystkim potrzebne, tak?
to robię.
Jakby ustawienie edukacji właśnie pod kątem tego, żeby każdy dostawał to, co powinien dostać i mógł się rozwijać, ale mógł się też dobrze czuć sam ze sobą i z tymi ludźmi, z którymi się spotyka. No to jest proste.
Mhm.
Redaktor Danieluk bezczelnie ci przerwał twoją myśl. Ja chciałbym do tego dokończyć, bo wiem, jak się słucha podcastów i jest urwany wątek, to nie jest miło. Powiedziałaś o tym... No, karny Jerzyk ci się trafił teraz, mój drogi redaktorze.
Przepraszam.
Powiedziałaś o tym, że wchodząc do szkoły wiesz, że ten człowiek jest w tych wszystkich dokumentach i widzisz, że to w dokumentach jest. A czego ci brakuje czasami? Czego nie widzisz?
No nie widzę, bo jak rozmawiam z ludźmi, wchodzę tak, ja z reguły zanim pojadę do placówki, to proszę dyrektora albo lidera, który mnie zaprasza, żeby przesłali mi dokumenty, jakie mają tam, jakieś plany pracy, różne te, i tam jest mnóstwo rzeczy i tam jest ten człowiek, ten uczeń i to wszystko, co jest ważne w szkole, tam jest. A wtedy, kiedy wchodzę i zaczynam z nimi rozmawiać, stawiam pytania, ale też opowiadam, jak można rozwiązywać pewne rzeczy, no to słyszę tak, wie pani, no pani to w ogóle ogólnie świetne rzeczy opowiada. My byśmy też tak chcieli, ale my nie mamy czasu.
Ale się nie da. Ale bo się nie da.
Nie da się, ale my nie mamy czasu. Ja mówię, no ale dlaczego nie macie czasu? No i się zaczyna niekończąca się lista i litania, bo my musimy. Okej, ja mam dużo cierpliwości, więc do końca dojeżdżam z tymi musimy, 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 po czym nie odnoszę się do tego, no bo jak musisz, to jest twój wybór, no to musisz. Pytam, a czego wy chcecie? No i zapada cisza. I wtedy jest przestrzeń dla mnie. I to jest fajny moment, bo nagle okazuje się, że ludzie nie wiedzą, czego chcą. Choć wydaje mi się, że brakuje im wielu rzeczy i narzekają na wszystko, ale kiedy pytasz, czego chcesz konkretnie ty, albo czego chcecie jako miejsce, w którym się spotykacie, no to oni tego nie wiedzą. No i to jest, wiecie, jakby moja praca jest zarazem bardzo skomplikowana, mocno, bo nie da się jej tak trochę zdalnie zrobić.
I też nie jest szablonowa, nie?
Nie jest szablonowa totalnie, ale to robię dla siebie, bo bym zwariowała, jakbym miała dwa razy to samo, tak samo robić, więc jakby tak nie, <laughs> zupełnie.
Czyli nie lubisz się nudzić.
Zadaniowość.
Tak, ale w ogóle jakby taka osobowość. Natomiast jadę i rozmawiam i próbuję zrozumieć, co tam się dzieje, tak? Próbuję, wchodzę do nich i moja praca jest fajna, bo tak naprawdę po spotkaniu ze mną nagle okazuje się, że po pierwsze, połowę rzeczy, które się robi na co dzień, można od jutra nie robić. Wiecie, jak nauczyciele to uwielbiają, szczególnie oni, chociaż dyrektorzy też, ale też okazuje się, że ten punkt nacisku, ten akcent, który oni kładą na różne rzeczy, wcale nie jest istotny, a on często ich męczy. Ja im pokazuję, że słuchajcie, odpuśćcie to, odpuśćcie to, nie bójcie się, nie zaniechamy, a postawcie akcent na co innego, choćby taka prosta rzecz, na rozmowę z dzieckiem, na czas, który spędzicie razem, po to, żeby się wzajemnie poznać. Pani, my nie mamy na to czasu. Spróbujcie, a zobaczycie, jak zmienią wam się lekcje, jak te dzieci zaczną z wami współpracować. Dacie szansę im poznać siebie, ale też wy poznacie te dzieci. Pytam się, znasz swoich uczniów? Panie Ewo, ja nie mam czasu. Ja mam co lekcję 8 godzin i inną klasę. Kiedy ja mam ich poznać? Pytam, ile lat uczysz te dzieci? No różnie. 2 lata mam przedmiot, 5 lat. Ja mówię, to jak nie masz czasu?
Mhm.
To już powinieneś wiedzieć.
No jakby wiecie, no ale tak,
Bo nie rozmawia z nimi, tylko wykłada podstawę programową.
Wiesz, podręcznik trzeba zrealizować, te tematy i tak
tak, ale
No, ja byłem kiedyś takim nauczycielem, więc wiem, jak to jest.
dalej. Byłeś.
No byłem, to prawda.
Ewa, nie, przepraszam cię, wytniemy to.
To okej, może zostać, ależ może zostać, mi to nie przeszkadza.
Wiesz, my sobie tak musimy, nie, my sobie musimy, bo on, wiesz, mi przeszkadza, że on nie stoi przy tablicy.
Bo dostaniesz drugiego karnego jeżyka. Czekaj, że przeszkodziliśmy Ewie.
Wracamy.
Tak, podoba mi się to, że ty jakby uwalniasz szkołę z takich kotwic, które w zasadzie są wirtualne. To są nasze takie wmówione nam nawyki, ciężary, które musimy dźwigać, a ty mówisz, nie musisz. I ten dyrektor, rozumiem, najpierw mówi faktycznie, potem przekazuje tą myśl nauczycielom i oni trochę to uwalniają, ale to jest proces, nie? W sensie nie jesteś w stanie rzucić tych wszystkich kotwic, tylko pojedynczo pewnie odcinacie sobie, tak? W jakimś procesie, tak jak doradzasz.
I czy zawsze od dyrektora? Bo on mówi, że dyrektora uwalniasz od kotwic.
Oczywiście
Czy to jest tak, że nauczyciel, czy może organ prowadzący?
A może organ prowadzący? Gdzie jest kotwica?
Gdzie zaczyna się po prostu...
A gdzie jest największa kotwica do polskiej edukacji?
O,
O.
każda kotwica jest w nas samych.
Okej.
Każdy ma swoją kotwicę. I to jest trochę problem, ponieważ my chcemy wierzyć w to, że to ktoś ma tą kotwicę i my przez to nie możemy wielu rzeczy zrobić.
my jesteśmy wspaniali.
A my ją zarzuciliśmy lata temu, nie?
A dokładnie, a ja jestem żywym przykładem i nie da się z tym dyskutować, że nie ma kotwic. Jest albo otwarty umysł i jest chęć i taka przynajmniej próba, tak, odwaga, można to tak nazwać, ale też taka ciekawość, jak to będzie, jak zrobię tak, a jak będzie, jak zrobię tak.
Odwaga. Gdzie podryfuję?
Absolutnie. I jeśli to masz, tego się nauczysz, no to właściwie wszystkie kotwice znikają, tak? I jak ja rozmawiam, i ja nie mam problemu, ja czy rozmawiam teraz, dużo rozmawiam z kuratorem zachodniopomorskim, panem Pawłem Palczyńskim i tam z wizytatorami, bo też troszeczkę prowadzę im warsztatów szkoleniowych, spotkań takich warsztatowych, tak to nazywam.
Mhm.
Dużo rozmawiamy i rozmawiam z dyrektorami, z nauczycielami, z rodzicami, z samymi uczniami. I właśnie to jest najfajniejsze, że ludzie nagle odkrywają, że kurczę, no tak, no w sumie to nas to nie ogranicza, nie hamuje. Mamy dużo rzeczy w głowach, takich, których po prostu nie ma.
Czyli zamieniamy kotwicę na wiosła.
Tak, bardzo mocno.
Kurde, jakie ładne. Możesz to wziąć ode mnie, jakby co wymyśliłem ci, możesz to powtarzać.
Dobra, dobra. Ależ absolutnie edukacja z wiatrem w żaglach, kurs na rozwój pasuje do naszego zachodniopomorskiego bardzo.
Nie? Pięknie. Ty czy ja?
Mnie osobiście cieszy, nie, bo teraz karny Jeżyk będzie dla ciebie.
Aha.
Dopuść do głosu. Mnie osobiście cieszy jedna rzecz, którą żeś powiedziała, że toczą się rozmowy w kuratoriach, czyli widzę, że to nie tylko tak, że o, tutaj szkołę zreformujemy, potem pojedziemy do następnej, do następnej, ale to jest już tak i od góry, i od dołu, tak? Czyli od dyrektora do kuratorium, od kuratorium do dyrektora. Czy tylko na razie rozmawiasz z tym kuratorem, czy są też inni, podpytam, bo my mamy też chyba fajnego kuratora, tak mi się wydaje, takie sprawia wrażenie i może ciebie by tam ściągnąć, może
To znaczy,
Do Wielkopolski zapraszamy.
wiesz, on ma dużo pomysłów, tak, zapraszamy do Wielkopolski.
Zapraszamy.
okej, zaproszenie oczywiście przyjmuję, natomiast historia z kuratoriami jest taka, że już jakby dane mi było tam kilka razy się otrzeć o to środowisko edukacyjne i byłam zapraszana do jakichś rad edukacyjnych i w ogóle.
Doradczych.
No i kiedy teraz w tym ostatecznym rozdaniu przyszło zaproszenie do rad, to ja się pofatygowałam i długo rozmawialiśmy i z panem kuratorem, i z panią dyrektor do spraw wspomagania i po prostu jasno i otwarcie powiedzieliśmy sobie, że to już wszystko było i skoro to nie zadziałało, to ja jestem gotowa do współpracy, ale trochę po swojemu. I tak to poszło też w haśle na zaproszenie na hackatony. Zróbmy zmianę, ale po swojemu i kurator się na to zgodził. I wiecie, warto jest rozmawiać, jakby pokazywać, że robienie znowu tego samego, choćby to był najlepsza fajerwerk i w ogóle, bez refleksji, czy to się sprawdza, czy nie, no jakby nie ma sensu.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj ja jestem w takim etapie próby, no bo trochę współpracowałam i współpracuję z dyrektorami samymi tam gdzieś na miejscu. Sporo współpracowałam też z różnymi organizacjami, radami rodziców, no i jakby widzę, że nie wszystkie te zmiany się przekładają, bo jednak taki ten lęk, ten strach przed nadzorem, co kto zrobi, że to i tak się nie uda, to gdzieś jest silniejsze od nas i ja ludzi, jakby, ja rozumiem ludzi, że oni mogą tak mieć i że nie ufają już nikomu, no bo to tyle razy się zadziało, że
Mhm. Mhm. Mhm.
Tyle było reform oświaty
to jest tak, ich doświadczenie. Miałam też przygodę z organem prowadzącym i też byłam tam dyrektorką na swoich zasadach. Miałam świetnego burmistrza, który jakby zaufał mi totalnie i mogłam przez 3 lata obserwować i patrzeć, kierować zmianą. I przez te 3 lata dyrektorzy mówią, że jeszcze nigdy się tak dużo nie zadziało, choć gmina Goleniów akurat tam słynna jest z tego, tam się bardzo dużo rzeczy działo, ale co ja tam zrobiłam? Ja tam po prostu uwolniłam autonomię dyrektorów, zatrzymałam trochę ten administracyjne parcie na to, żeby kierować każdym zakupem od długopisu skończywszy na
Mhm.
z organu prowadzącego.
tak, więc to zatrzymałam, uwolniłam właśnie to zarządzanie budżetem, tak, zarządzanie budżetem.
Sprawczość pewną.
No i ostatecznie stałam się też taką ekspertką dla dyrektorów, która zna się na edukacji i oni mieli do mnie odwagę przychodzić i rozmawialiśmy o zmianach, ale nie tak, wiecie, to mail z urzędu i robimy wszyscy, tylko rozmawiali, co oni konkretnie chcieliby u siebie w szkole. No i to poszło, bardzo mocno poszło. I potem się okazało, że ci dyrektorzy się stykają, że oni podobne rzeczy chcą robić i ta współpraca się też wywiązała. No ale nigdy nie miałam takiego otwartego doświadczenia z kuratorium, czyli z tym organem nadzoru pedagogicznego, a wiem, że to jest ogromna blokada dla wielu z nas i często ona nie jest wcale wirtualna, ale rzeczywiście paraliżująca. I kiedy kurator zgodził się na to, żebyśmy pracowali równocześnie, żeby się kuratorzy szkolili, żeby się szkolili wizytatorzy, żeby się szkolili dyrektorzy. Teraz będziemy zapraszać metodyków, doradców, dyrektorów poradni pedagogicznych do tego, żebyśmy wszyscy jednym głosem mówili o tym, co chcemy zrobić. Bo to we mnie się budzi, ja może jestem taką niepoprawną optymistką, ale we mnie się budzi nadzieja, że być może to jest ten klucz. Tak?
Proces.
To jest ten klucz.
Poukładany. Ja muszę teraz, uwaga, bo to jest ważne dla mnie. Ewa Radanowicz, minister edukacji narodowej. Jak ci to brzmi?
Wiesz, ja przez wiele lat mówiłam, kiedy pytano mnie, czy bym została, jakbym była ministrem, to zawsze mówiłam tak kuriozalnie trochę, że szkoda mojego czasu na to. Natomiast dzisiaj, gdy sobie myślę o tym, to myślę, że dałoby się i w takim ministerstwie dokonać naprawdę radykalnej zmiany i że tam też jest pewnie dużo przestrzeni na to, żeby uwolnić, pozabierać te kotwice, a dać wiosła. Takie moje doświadczenie.
Przekuć wiosła na kotwicę.
Jest...
Czyli nie wycofałaś się.
Nie.
Ale mi się... I to mi się cholera podoba. Naprawdę jestem z ciebie dumny.
W tym...
Wiem, że puknąłem, nieważne.
Tak.
Nie, przepraszam, przepraszam.
Myślałem, że powie, że nie wyobrażam sobie, nie, to nie jest dla mnie, ale wiesz co? Ma cojones. I to w niej lubię.
Ewa Radanowicz. Po prostu.
<laughs> Radanowicz, minister edukacji narodowej.
Człowiek, instytucja. Nie.
Świetnie, bardzo dziękuję, że powiedziałeś, że no trzeba spróbować, no ktoś musi to zrobić, nie?
No wiesz.
Bardzo, bardzo mi się podoba to podejście, które jest takie, że szkoła nie jest tą samotną wyspą, że to nie jest tylko budynek po prostu, tylko faktycznie i poradnia, bo narzekamy na poradnię, i kuratorium, które jak gdzieś tam wpada, to wszyscy od razu dostają do pionu i że działasz sobie i rady rodziców, tak dalej, wiadomo, ale że działasz sobie właśnie wybierając tu rodzice, tu szkoła, tak dalej.
Tak.
Pokazujesz, że to nie jest taka samotna wyspa na tym morzu edukacji, tylko że to jest bardzo mocno skomplikowany mechanizm.
Okej, złota rybka?
Złota rybka.
Dla naszych gości mamy jedno pytanie.
Tak.
Wyobraź sobie, że złapałaś złotą rybkę edukacyjną, masz jedno życzenie. Co to byłoby za życzenie?
Odwaga dla nauczycieli, dyrektorów do podejmowania realnych zmian na rzecz potrzeb dzieci.
Czyli realnych, czyli nie, że powiem, zakazujemy zadań domowych?
Takie, które są potrzebne i coś zmieniają, nie?
Działających.
Znaczy ja wam powiem tak, a propos zmian. Dopóki my będziemy podejmowali zmiany, które są jakieś takie punktowe, a to prace domowe, a to religię wyprowadzimy, a to wprowadzimy, a to zrobimy gimnazjum, a to to, to tak naprawdę słabo to widzę.
Przyrodę. No dobrze, a powiedz mi,
Nam jest potrzebna rewolucja.
ale inaczej.
Naprawdę. Już nie chcę słuchać o żadnej ewolucji. Teraz ja, panie redaktorze, przejmuję te mikrofony.
Rewolucja? Rewolucja? No.
Mów.
Nam jest potrzebna rewolucja. Już ewolucji to my mamy ze 20 lat. Ja już tego słuchać nie mogę. Koniec, dzieci nie mają czasu już na to. Po prostu.
Już
Kropka.
Kropka.
konkret, to już nie, bez przesłania.
To teraz powiem ja. Masz cojones.
Nie? Dokładnie tak. Nie tniemy niczego.
Cieszy mnie to. Nie tniemy niczego, lecimy na całości z karnymi jeżykami ze wszystkim.
Naszym gościem była Ewa Radanowicz, być może przyszła ministra edukacji.
I Ewo, tak być może, Ewo, mamy do ciebie prośbę jeszcze jedną.
Spróbuję się tam wepchać.
Jesteśmy na inspiracjach. To jest czas dla ciebie. Powiedz nauczycielom, tym, którzy będą nas słuchać, oglądać,
Tysiącom nauczycieli. Przekaz od Ewy.
swój przekaz.
Taki prosty przekaz, szanowni państwo, drogie koleżanki, koledzy, przestańcie być wojskiem. My jesteśmy nauczycielami. Nie wykonujemy rozkazów, nie mamy kary za to, jak czegoś nie zrobimy. Jesteśmy po to, żeby być blisko dzieci i na potrzeby swojego środowiska rozwijajmy się my i nasi uczniowie. A co to oznacza, w którym kierunku? To wy jesteście od tego ekspertami. Po prostu to zróbcie. Zapytajcie się siebie i zacznijcie działać. Od gadania się nic nie dzieje. Amen.
Ewa Radanowicz.
Bo w szkole nie chodzi o szkołę. Przyszła minister edukacji.
Ewa Radanowicz, redaktor Danieluk, radiobelfer.pl.
Redaktor Łasiński.
Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.
Cześć.
Ready.
3, 2, 1, start. No to co, nagrywamy?
Okej, o edukacji.
Na poważnie?
Nie no co ty, po naszemu.
Dawid Łasiński?
Maciej Danieluk.
Radio?
Belfer.